Dzień dobry. Dzisiaj mamy taki sterowniczek MPPT 40-amperowy z firmy Vevor. Idealny do małej instalacji albo idealny do, powiedzmy, kampera. To jest gościu na 12 i na 24 V, tak? Stąd też, powiedzmy, fajny właśnie do jakiejś malutkiej instalacji albo do kamperka. Przy 12 V te 40 A, powiedzmy, pozwala nam na produkcję na poziomie ilu? 520 W chyba, dobrze myślę? Dokładnie, 520 W. Natomiast jeżeli go przełączymy na 24 V, to mamy kilowat. Kilowat 40. Dosyć duża produkcja. Standardowo, jak to przy takich małych, powiedzmy, sterowniczkach, musimy zwracać uwagę na maksymalny woltaż, jaki mamy tutaj. I w tym przypadku, kolego, mamy 100 V, ale czy to jest tu napisane? Mamy tylko MPPT 40 A, 1224, bla bla bla, model MC, ale nie widzę tu nigdzie, żeby było napisane. Do 100 V, do 100 V VOC, tak? Czyli powiedzmy dwa panele, takie, nie wiem, 450, 500, dwa panele, one mają po 45, 49 V. Może bym za kawkę podziękował, co? Bo dzisiaj kawkę postawił kolega Kolbusz. Kawka świąteczna za 5 dych, także dziękuję bardzo, taka wypasiona. Tak więc dziękuję bardzo, dziękuję. Na bogato, dzisiaj na bogato. Zaraz humorek dopisuję. <laughs> Mamy instrukcję obsługi w języku angielskim, tak? Nie ma instrukcji. O, nie ma instrukcji w języku polskim, ale zobacz, gdzie to jest. Tu mamy kod QR do pobrania aplikacji. Zaraz sobie zeskanujemy ten kod. Ale proszę bardzo, pinout. Mamy rozpisane ładnie pinout, zasilanie 12.8, komunikacja, wysyłanie, odbieranie i masa. Mamy rozpisany tutaj do komunikacji. Tu mamy czujnik temperatury, który możemy sobie podłączyć. Tu mamy naszą komunikację. Możemy sobie swój datalogger podłączyć, jeżeli mamy taką chęć. Czy moduł Wi-Fi na przykład. A tu mamy set, czyli pewnie resetowanie właśnie tym pilocikiem, tym małym drucikiem, który był w zestawie, tak? Sterownik ma komunikację Bluetooth. Ma komunikację Bluetooth, no to ja szybciutko sobie zeskanuję tą aplikację i już ją pobierzemy na telefon. APK, iPhone albo Google Play. No to my bierzemy Google Play, wiadomo. Bezpieczne źródło. Solar App. O, nawet mam ją zainstalowaną. Ok, no to super. Czyli już coś robiłem z jakimś sterownikiem, który wykorzystywał tą samą aplikację. <clears throat> No to tak, zróbmy sobie tak. Podłączymy do niego 12 V. Mamy jedno złącze do naszych paneli solarnych, które nam zasilają nasz magazyn energii, tak? I drugie wyjście tutaj, akumulator. Plus i minus. To na chwilę mój zasilacz laboratoryjny będzie akumulatorem. Plus tutaj, minus tutaj, dobra.
Podamy mu 12 V. Siedzi? Siedzi. Uruchomimy go sobie i zaraz zobaczymy, ile pobiera energii i połączymy się telefonikiem z nim. No to co? Zasilacz? Widać? Widać. Podajemy napięcie. 0,03 W. Tyle pobiera sterownik na swoją pracę. Czyli nic. Czyli nic. Tak jak widzimy tutaj świeci nam się źródło, czyli nasz akumulatorek. No to teraz telefonik. Nagrywanie uruchomione. Mamy naszą aplikację Solar App i dodajemy nowe urządzenie. Dodaj. Znalazł nam Bluetooth, ale nie widzi mojego drugiego sterownika. Widzi tylko jeden, a LiTime działa, czyli LiTime na innym tym, spoko. Jesteśmy połączeni, mamy produkcję 0. Wejdźmy sobie w ustawienia takie ogólne. Czy ja mogę tu język na polski zmienić? Ok, tu mamy ustawienie ładowania, typ baterii. Damy sobie od razu LiFePO 4. Bardzo ładnie. Maksymalne ładowanie 40 A, 14,4. Dobra, może być jak najbardziej, nie będę tu tego zmieniał. <clears throat> Teraz sobie znajdźmy tylko, rozłączmy. Tu konfiguracja, o, język aplikacji. Język aplikacji nie ma polskiego języka, szkoda. Nie widzi, tu ja nie widzi. W porządku. To wracamy do tej oryginalnej aplikacji, którą pobraliśmy. Mamy ten kontroler, wejdźmy do niego. Podłączyliśmy teraz 24-woltową baterię. <clears throat> I jak najbardziej mamy baterię voltage 24,3, a na naszym zasilaczu mamy 24,3. Elegancko. Ładowanie nie jest uruchomione. Ok. To tam nie ma problemu. Historia. Tu nam będzie ładnie zapisywał wszystko. Ja mam nadzieję, że on to wszystko pamięta w sobie, że potem możemy właśnie sobie wracać i historię oglądać. Ale okej, jak najbardziej. 12,24, nie trzeba się przejmować, po prostu podpinamy i cyk śmiga. No to co? W to złącze podłączymy sobie teraz mój 12-woltowy akumulator. Natomiast panele podłączymy mój zasilacz. Ten zasilacz ma 62 V, 5 A, tak? Nienawidzę tego telefonu. Nienawidzę go. Jeszcze raz od początku. Nie wiem, w którym momencie zgubiłem, ale to jest nasze wejście do paneli, które dają nam teraz 62 V, 5,2 A, tak? Czekaj, ja ci tu obrócę, bo muszę drugi raz nagrać. 62 V, 5,2 A. To jest maksimum, ile jesteśmy w stanie wyjąć z tego zasilacza, tak?
Teraz tutaj nasz akumulator 12V, LiFePO4, sam go zrobiłem. Ostatnio był z nami na zewnątrz. Ma aktualnie 87% naładowania i dostaje według niego 21,7 ampera. Ok, sterownik już chodzi z 5 minut na pewno. Według aplikacji z telefonu, według sterownika dostaje 5,04 ampera z zasilacza, czyli z naszego, nasz panel teleprodukuje. Natomiast na wyjściu na baterię daje 21,15 ampera. Ok, tak to przerabia, to są 302 W. 320 produkuje panel według zasilacza, 321. Natomiast 302, 301, 302 już dostajemy na wyjściu, tak, na baterię. Teraz porównamy to sobie jeszcze raz, konfrontację zrobimy. Wyzerujemy, mamy 0 amper. Sprawdźmy nasz panel fotowoltaiczny, ile daje. 5,32 ampera, tak? Tyle daje nasz panel. Natomiast przy 60 V. Natomiast już na wyjściu do baterii przy 12 V dostajemy 22, 15, 22, 10. No może troszkę kłamać. 22 z hakiem. Według sterownika dostaje 21,7. Ok, delikatna strata gdzieś na przewodach, na połączeniach może być. Jak najbardziej. Czyli 60 V z solarów, 5 A, przerabiane na 12 V, 20 A do naszego magazynu. Sterownik cały czas pracuje. I teraz mamy właśnie tego mojego asa w rękawie jeszcze w postaci kamery termowizyjnej. Proszę bardzo, po USB. Maksymalna temperatura 37,5 stopnia po lewej stronie, widzisz, na tych żeberkach schłodzenia. 38 nawet. Z 5 minut już na pewno chodzi. Już na pewno chodzi i chciałbym poczekać 10-15 minut. 320 W, niech sobie leci i zobaczymy, jak się sterownik nagrzeje. Na razie spoko, na razie fajnie, dobrze sobie radzi, zobacz, tu 40 stopni. Maksymalnie jest w stanie dać 520 W, tak? Ja nie jestem w stanie tyle wyciągnąć niestety moim zasilaczem, także musimy się umówić, że mój wirtualny panel solarny ma moc 320 W. My z tego 301 dostajemy, tak? Tak, dokładnie, 301. Ale jak najbardziej, sterownik jak na razie spoko, 30 stopni. W dotyku nie czuję. Czuję tu, no lewa strona delikatnie, żeby była ciepła faktycznie. Ale okej, niech sobie leci. 520 W jesteś w stanie na maksa wyciągnąć z niego przy 12 V. Natomiast 1 kW przy 24 V, tak? Póki co fajnie, póki co mi się podoba, nie widzę tu absolutnie nic złego. Sam sterownik w dotyku jest fajny. Widziałem podobne sterowniki innych firm, które również z Tują współpracują. Ten mój nie był wyświetlany w Tui. Szkoda, może coś tam idzie pokombinować i go wyświetlić w Tui, normalnie konfigurować.
Ale poczekajmy jeszcze 5 minut, niech się jeszcze mocniej nagrzeje, niech popracuje trochę. Nawet na tych 320 watach niech popracuje. Leży tu na biurku, nie ma żadnego przewiewu ani nic, także nie ma jak się chłodzić tak naprawdę. 15:15, mam nadzieję, że to widać. Troszkę już minęło, przyjrzyjmy się teraz temperaturą. 35 stopni tutaj. No, czuć go, że jest trochę ciepły. Faktycznie. A od spodu nasze żeberka chłodzące. 50 stopni, zobacz. Tu po prawej 50 stopni. Już jest gorący. Powinien teraz tak wisieć, żeby po prostu grawitacyjnie, powiedzmy, te ciepło mogło też sobie odpływać. Ale nie, nie ma źle. Myślałem, że będzie bardziej gorący. Myślałem, że sobie gorzej poradzi, powiedzmy, w takiej pozycji, w jakiej jest, tak? No i dodatkowo nasz panel. Szkoda, że nie mam mocniejszego tego zasilacza, żebym go bardziej nie mógł obciążyć, ale jest jak jest. Teraz zobacz. Zasymulujemy, że zaszła chmurka. 24 V. Od razu sterownik wskoczył na samą górę. Z 24 bierze 21,5. Zaraz zobaczymy, czy przeskoczy, czy będzie jeszcze mocniej obciążać. Same ampery idą na maksa. O, i poszedł. Poszedł jeszcze do góry, zobacz. I teraz załóżmy sobie, że chmurka, powiedzmy, poszła. Słoneczko znowu wychodzi. Jedziemy znowu na maksa, 62 V. Pełne słoneczko. 29, 35, 40, 50, 60. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Z 62 dostępnych od razu pojechał sobie na 61,96, 5,2 ampera. Super. Sam sterownik fizycznie MPPT pięknie śledzi. Mamy bardzo dużą wydajność. Temperatura, tak jak widzisz, po około 20 minutach, powiedzmy, w takiej pozycji i produkcji na poziomie 300-320 W, temperatura żeberek 50 stopni. Natomiast jeżeli byśmy go mieli w takiej pozycji, o, teraz on jest w stanie się schłodzić szybciej. Grawitacyjnie, powiedzmy, te ciepło mu ucieka, on się sam nie gotuje. Dlatego uważam, że nawet te 50 stopni na tych żeberkach to nie jest wcale dużo, mogło być o wiele gorzej. No to co? Rozkręcimy go teraz, co? Zerkniemy sobie do środka, co się dzieje, jak to w środku wygląda. Ale się nakombinowałem, ale się nakombinowałem. Tak, front zdjęty, śruby powiedzmy dolne zdjęte. Czekaj, ja tą kamerę może dam trochę wyżej, może tak, co?
Śruby dolne zdjęte i nie jestem w stanie zdjąć tej obudowy. Podważam, kombinuję. Nie jestem w stanie, powiedzmy, zdjąć tej góry tutaj, bo po prostu mam wrażenie, że coś wyrywam. I teraz o co chodzi? Jak się tu popatrzy do środka, tego na telefonie nie będzie widać, ale tam są z tyłu cewki toroidalne takie duże. One są zalane tą zalewajką silikonową. Tu od góry, teraz ją będzie widać tutaj. Tu od góry one są zalane zalewajką silikonową. Spoko, zalewą silikonową, tak się to powiedzmy profesjonalnie nazywa. I są przyklejone tutaj, do góry tej obudowy, przez co ja nie mogę tej góry zdjąć. Czyli powiedzmy sobie śmiało, konstrukcja jest ok, natomiast na minus, ponieważ jednorazowa, nie jesteś w stanie zdjąć tej góry, bo teraz ja wyrywając to do góry, to całą płytę główną staram się wyrwać, ponieważ elementy przylutowane do płyty są przyklejone tutaj u góry, są zalane tym zalewą silikonową, czyli powiedzmy zabezpieczenie przed wilgocią jak najbardziej na plus, bo masz to szczelnie zamknięte. Lepiej temperatura jest odprowadzana dzięki tej zalewie, natomiast nie daje nam to możliwości pogrzebania i naprawy w razie czego, wiesz. Niestety naprawa takiego urządzenia musiałaby się wiązać z wycięciem tutaj góry tego plastiku, żeby się tam po prostu dostać. Tu masz jeszcze takie klipsy plastikowe od spodu, które widać. One po prostu tutaj nam trzymają płytę główną, żeby nie dotknęła naszego bloku chłodzącego. No i oczywiście MOSFETy poprzykręcane tak samo. Tu masz MOSFETy przykręcone, tu jesteś jeszcze w stanie dostać się śrubokrętem, te dwa odkręcić na przykład, ale tam dalej pod modułem Bluetooth już nie, bez zdejmowania góry. Szkoda, czyli na świeżym kleju powiedzmy to robili i zamykają. Szkoda. Wagowo fajnie waży, czuć pieniądz, czuć, że to jest dobra jakość powiedzmy, bo coś tam waży. Myślę, że ta zalewa silikonowa też swoją wagę delikatnie nam robi. Fajnie, że jest zrobiona, no bo tak jak powiedziałem, przed wilgocią nas zabezpiecza. Natomiast na minus dla nas, z uwagi na to, że nie jesteśmy w stanie tego naprawić, jeżeli by się uszkodziło. Teraz <clears throat> podłączymy sobie jeszcze z powrotem napięcie na baterii, czyli minus z lewej strony, plus z prawej. Ok. Podłączymy sobie baterię, bo wiesz, na co nie zwróciłem uwagi? Nie zwróciłem uwagi na to, czy nam będzie pamiętać naszą produkcję. Mamy zasilanie, czekaj, ja mu podam 24 V, nie 60. 12 V, 13, go.
Niech się uruchomi. Właśnie to mnie ciekawiło, czy teraz tutaj będziemy mieli historię z produkcji. Bo fajnie by było, jeżeli sam w sobie by pamiętał, nabijałby nam produkcję z naszych paneli, jeżeli by pamiętał. Może być tak, że po prostu on pamięta, dopóki jest zasilany, natomiast po rozłączeniu, powiedzmy, akumulatora, właśnie tak jak ja teraz na 20 minut, tracimy całą historię produkcji. Powiem Ci tak, sterownik 40-amperowy ode mnie na 10 punktów punkt traci, czyli powiedzmy 8 punktów by mu dało, daję mu 7 z uwagi na to, że straciliśmy możliwość serwisowania w razie czego, tak? Ja rozumiem, że jest zalany, to na plus na pewno. Ta zalewajka silikonowa to tylko powiedzmy te lepsze sprzęty, tak? Tylko te wyższa półka delikatnie wykorzystuje zalewy silikonowe. Taka zalewa też kosztuje, nie jest wcale tania. I taka zalewa silikonowa pomaga Ci, to na pewno, tak? Chroni przed wilgocią, zabezpiecza, chroni przed temperaturą, pomaga rozprowadzać jak najbardziej całą tą temperaturę. Natomiast mogliby to w taki sposób zrobić, jak na przykład sterownik LiTime, tak? Swego czasu go otwierałem, on też był, to był chyba jeden z pierwszych, który spotkałem. On też był zalany tą zalewą silikonową, natomiast ja byłem w stanie go otworzyć i jeżeli bym miał potrzebę, to jak najbardziej mogłem zdjąć całą tą zalewę, ten silikon, po prostu poodrywać z płyty i byłem w stanie ingerować w całą płytę, mogłem sobie robić co chciał. Tutaj nie ma tej możliwości. Jeżeli działa, to działa, jeżeli się uszkodzi, to go po prostu masz nie naprawić, tylko masz sobie kupić nowy. Tak więc sam MPPT jak najbardziej super obciąża, komunikacja Bluetooth działa, nie ma żadnego problemu z aplikacją, działa płynnie, bawiłem się nią jakiś czas i nic się nie zawiesiło, nic się nie działo. Przy produkcji na tym poziomie 320 W w takiej pozycji właśnie osiągnął 50 stopni. Myślę, że te 20-25 minut na pewno cały czas działał i taką temperaturę miał. Tu mamy czujnik temperatury, możemy sobie zewnętrzny nasz dołożyć, jak najbardziej. Mamy komunikację i w razie czego mamy guzik reset, tak? Czy polecam? Polecam, polecam, spoko. Widziałem o wiele gorsze. Jeżeli zamówisz, jeżeli byś brał na przykład z AliExpress sterownik, to możesz o wiele gorsze trafić. 7 na 10, 7 na 10. Myślę, że pewniak. Myślę, że pewniak. Myślę, że długo taki sterowniczek podziała. Przemyślany, masz kilku producentów, którzy dokładnie ten sam sterownik sprzedają pod swoim logiem, tak więc konstrukcja sprawdzona, nie widywana tak na AliExpress, troszeczkę mądrzejsza. Nie jest to taki tani, typowy Chińczyk, jest to jednak, nie jest to premium oczywiście, natomiast troszeczkę mądrzejszy, troszeczkę mądrzejszy, 7 na 10, w razie czego to myślę, że nie musisz się go bać. Oczywiście w opisie filmu zamieszczam link do tego sterownika. Ja powiedzmy wziąłem wersję 40-amperową, dokładnie tą. Masz jeszcze tutaj 50-amperową oraz daję kod rabatowy. Mam z Vevora jakiś kod rabatowy, ja też mam tam chyba 5 zł za to, jak ty zamówisz.
Ty masz rabat 5% bodajże na cały sprzęt na stronie Vevora i ja mam z tego też chyba 5 zł. 5 zł albo 5%, nie wiem, jakiś tam zysk dla mnie też jest niby. Tyle, dzięki wielkie, na razie. Tak, koniec. Jeszcze musimy kawałek jeden dograć, wiesz? Jeszcze jeden kawałek dograć. Sorry za dźwięk, ale po prostu nie wiedziałem, że bluza mi zasłania mikrofon. Musimy wybrać kolegę, do którego będę mógł wysłać przetwornicę Vevora. Ponieważ ostatnio, 2 dni temu na live wybrałem, ale niestety kolega, który się zgłosił, nie był na liście wspierających mnie tą wirtualną kawą. A tak jak powiedziałem, to był mój jedyny warunek, tak? Musisz być na liście wspierających. Ja chcę po prostu, powiedzmy, się odwdzięczyć. To jest moja forma odwdzięczenia się. Ładujemy komentarze. Teraz ja wybieram zwycięzcę. Zwycięzcę, którego wybrałem, to Krzytom 1238. Gratuluję. Odezwij się do mnie na maila. Chciałbym Ci wysłać na święta przetwornicę 3 kW Vevor 24V do dalszych testów.